Witam. Chciałem Wam przedstawić moją całkowicie subiektywną opinię o kotle M P M D S dwa o mocy czternastu kilowatów z dwa tysiące dwudziestego roku po trzech miesiącach jego użytkowania. Dlaczego kupiłem ten kocioł? Po pierwsze, kształtem i wymiarami był podobny do wcześniej posiadanego kotła Logica Cichewicza, dlatego jego podłączenie nie wymagało dużych przeróbek kotłowni. Po drugie, kocioł posiada certyfikat na spalanie dwóch paliw, węgla i drewna, co przy wchodzącym u mnie zakazie spalania węgla w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku umożliwiało jego dalsze użytkowanie po tym roku. Po trzecie, kocioł nie posiadał fabrycznego sterownika i wentylatora, dlatego pozwalało mi to dowolnie kształtować podłączenie kotła do komina i zastosować posiadany dobry sterownik z poprzedniego kotła. Po czwarte, wyjęcie zawirowaczy z kotła umożliwiało podniesienie temperatury spalin trafiających do komina z cegły, co nie byłoby takie łatwe, gdyby kocioł ich nie posiadał lub były one zintegrowane z automatycznym systemem czyszczenia kotła. Po okresie trzymiesięcznego użytkowania pozytywnie oceniam kocioł, bo konstrukcja komory spalania jest dopracowana i zapewnia wystarczające mieszanie gazów w trakcie spalania. Pomalowanie farbą kotła od środka opóźnia pojawienie się rdzy w kotle w trakcie jego magazynowania przed podłączeniem oraz po rozpoczęciu eksploatacji. Zawieszenie drzwiczek umożliwia ich zdjęcie w celu naprawy. Zainstalowana regulowana przesłona otworu do komory spalania umożliwia zmianę mocy kotła. Klapa krótkiego obiegu pozwala podnieść temperaturę spalin trafiających do komina podczas rozpalania. Niezadowolony jestem w pełni z zakupionego kotła, bo zbyt mała wysokość wyczystki dolnej uniemożliwia dokładne wyczyszczenie komory osadnika i spodu wymiennika. Umieszczenie regulacji otworów powietrza wtórnego u podstawy kotła wymaga każdorazowego schylania się albo dodatkowo obchodzenia kotła z obu stron. Wystająca śruba przy wzierniku do komory spalania może uszkodzić oko oraz spowodować wdychanie pyłów z wełny mineralnej na skutek uszkodzeń ocieplenia osłony wyczystki górnej w trakcie jej zakładania. Poziome ściany otworu bocznych drzwiczek załadunkowych sprzyjają gromadzeniu się smoły i zanieczyszczeń w pobliżu sznuru uszczelniającego. Ochrona powrotu kotła wymaga zużycia energii elektrycznej do napędu pompy obiegowej. Nowy kocioł miał wadliwie zamontowany sznur uszczelniający wyczystki górnej, nie zapewniający szczelności z pokrywą. Zbyt mały był także wycięty otwór w górnej osłonie kotła, nie pozwalający na prawidłowy montaż termometru tarczowego w kielichu tulei.
W trakcie palenia zdarzyło się opadnięcie przesłony otworu do komory spalania do minimalnego poziomu trzech centymetrów, co odbierałem jako przytkanie i próbowałem zlikwidować taki stan przez poruszanie rusztem, potegując efekt przyduszenia kotła. Opadnięcie przesłony było skutkiem jej przykręcenia na niedoczyszczoną ze smoły powierzchnię, która pod wpływem temperatury spłynęła, powodując luz na połączeniu śrubowym. Efekt przyduszenia kotła wystąpił także, gdy końcowy metalowy element przesłony opuścił się pod wpływem temperatury. By zapobiec nieprawidłowości w pracy kotła przy czyszczeniu rusztu przed rozpaleniem, należy kontrolować wielkość otworu wlotowego, zwracając uwagę na tylną część otworu. Po wykrzywieniu się dolnej części przesłony należy skorygować wielkość otworu, podnosząc przesłonę do góry. Teraz pokażę Wam zastosowane przeze mnie niektóre rozwiązania zwiększające mój komfort użytkowania tego modelu kotła. Po pierwsze, zastąpienie nakrętki motylkowej nakrętką z dźwignią służącej przykręcaniu pokrywy wyczystki górnej. Po drugie, zastąpienie wystającej śruby na pokrywie wyczystki górnej przyspawaną wydłużoną nakrętką oraz dodanie odpowiednio zamocowanej śruby w osłonie pokrywy. Po trzecie, dodanie ruchomej rączki do pokrywy wyczystki górnej. Po czwarte, przycięcie wystających śrub od wewnątrz na bocznej ścianie otworu drzwi zasypowych. Po piąte, zlikwidowanie wystających śrub od wewnątrz w drzwiczkach zasypowych oraz przykrycie wermikulitu osłoną z blachy w celu łatwiejszego czyszczenia. Po szóste, usunięcie wystającego prętu z przesłony palnika ułatwiającego montaż i demontaż oraz zastąpieniu go otworem, by ograniczyć opadanie drewna w kierunku drzwiczek załadunkowych. Po siódme, uszczelnienie wełną z folią aluminiową wokół tulei termometru, aby zlikwidować przepływ gorącego powietrza z nad pokrywy wyczystki górnej i w ten sposób zapewnić poprawne wskazania czujnika temperatury zasilania w sterowniku wentylatora. Po ósme, ocieplenie z jednej strony nieużywanej wyczystki dolnej odpowiednio przygotowaną osłoną w celu podniesienia temperatury w osadniku.
Po dziewiąte, kontrolowanie spalania w kotle przy użyciu sterownika i wentylatora wyciągowego. Bardzo jestem ciekaw Waszych opinii jako użytkowników tego kotła oraz zmian, jakich dokonaliście, by ułatwić sobie jego obsługę. Jestem Sylwestro. Zapraszam do polubienia i komentowania filmu, subskrybowania mojego YouTube'owego kanału i oglądania innych moich filmów. filmów.